Cześć, tu Jacek Brzezowski. Tchnienie Grozy jest darmową audycją, którą tworzę w wolnym czasie. Jeśli chcesz wesprzeć Tchnienie Grozy, wejdź na stronę patronite.pl/tchnieniegrozy.
Z twoim odtwarzaczem nic się nie dzieje. Nie staraj się go regulować. Nie staraj się go podgłaśniać ani ściszać, przewijać do przodu ani w tył. Bowiem za chwilę wkroczysz do teatru wyobraźni, w którym poczujesz tchnienie grozy.
Edgar Allan Poe. Opowieść Artura Gordona Pyma z Nantucket. Rozdział 10. Wkrótce potem nastąpiło wydarzenie, które jestem skłonny uważać za najbardziej wstrząsające, jak również pełne krańcowych uczuć. Najpierw radości, a później grozy ze wszystkich tysiąca przygód, jakie mi się przytrafiły w ciągu następnych 9 lat, wypełnionych najokropniejszymi zdarzeniami, niejednokrotnie najbardziej niepojętej natury i najbardziej niewiarygodnymi. Leżeliśmy na pokładzie obok trapu kabiny i mówiliśmy znowu o możliwościach dostania się do spiżarni, gdzie nagle spojrzałem na Augusta i zauważyłem, że śmiertelnie zbladł, a wargi jego drżą w jakiś dziwny i niewytłumaczony sposób. Zaniepokojony odezwałem się doń, lecz nie otrzymawszy odpowiedzi, zacząłem myśleć, że nagle zachorował. Wtem zauważyłem jego osłupiały wzrok utkwiony w czymś znajdującym się poza mną. Odwróciłem się i nigdy nie zapomnę uczucia szalonej, niewysłowionej radości, jaka mnie opanowała na widok dużego brygu płynącego wprost w naszą stronę i odległego nie więcej niż 2 mile morskie. Skoczyłem na równe nogi, jak trafiony kulą w serce i wyciągając ramiona w kierunku zbawczego okrętu, stałem bez ruchu, nie mówiąc ani słowa.
Peters i Parker byli równie silnie wzruszeni, ale każdy okazywał to w inny sposób. Pierwszy skakał i tańczył po pomoście jak wariat, to plotąc najpotworniejsze niedorzeczności, to rycząc i bluźniąc. Drugi zaś wybuchnął płaczem i łkał jak małe dziecko. Zauważony okręt był dużym brygiem holenderskiej budowy, czarno lakierowanym i o niesmacznie złoconym dziobie. Musiał przebyć wiele burz i przypuszczaliśmy, że najwięcej ucierpiał podczas ostatniego orkanu, tak złowieszczego dla nas, gdyż utracił fokbombramsztengę i część parapetu sterburty. Gdyśmy go dostrzegli, był, jak już wspomniałem, oddalony o jakie 2 mile, płynąc z wiatrem i zbliżał się do nas. Bryza była bardzo nieznaczna i zdziwiło nas, że statek miał rozwinięty tylko grot i kliwer. Płynął wskutek tego bardzo powoli, a my szaleliśmy tymczasem z niecierpliwości. Mimo jednak ogromnego podniecenia uderzyło nas wszystkich niezmiernie niedołężne sterowanie brygiem. Robił takie zwroty, że za każdym razem obawialiśmy się, że załoga nas nie widzi, albo że zauważyła nasz statek, ale nie spostrzegając nikogo na pokładzie, ma zamiar zawrócić i popłynąć w innym kierunku. Za każdym razem podnosiliśmy wrzask, ile nam tylko sił starczyło, i obcy okręt zdawał się wtedy zmieniać zamiar i zwracał się ku nam. Powtórzyło się to kilka razy, ale ruchy statku były tak dziwne, jakby bezmyślne, że nie mogliśmy sobie inaczej tego wytłumaczyć, jak tylko faktem pijaństwa sternika. Nie widzieliśmy nikogo na pokładzie, dopóki statek nie zbliżył się na ćwierć mili. Wtedy spostrzegliśmy trzech ludzi, którzy, sądząc z ubrania, mogli być Holendrami. Dwóch leżało na kilku starych żaglach na dziobie statku, a trzeci stał oparty o parapet koło bukszprytu i zdawał się nam przyglądać z ogromną ciekawością. Ten ostatni był dużym, silnym człowiekiem o bardzo ciemnej skórze. Wyglądał, jakby chciał nas zachęcić do cierpliwości, gdyż kiwał ku nam wesoło głową i śmiał się bezustannie, ukazując rząd białych, błyszczących zębów. Gdy okręt się zbliżył, zauważyliśmy, że czerwona flanelowa czapeczka spadła mu z głowy do wody. On jednak nie zwrócił na to uwagi, powtarzając bezustannie swe dziwaczne uśmiechy i gesty.
Opisuję te rzeczy i okoliczności szczegółowo. Należy jednak zrozumieć, że opisuję je w ten sposób, jak nam się wydawały. Bryg zbliżał się ku nam powoli, w prostym już kierunku i dziś jeszcze nie mogę spokojnie mówić o tym wypadku, serca biły nam gwałtownie w piersiach. Całą duszą przelewaliśmy w jeden wielki krzyk radości i dziękczynienia Bogu za tak bliskie, a tak zupełnie niespodziewane i cudowne ocalenie. Nagle doleciał nas ze znajdującego się już blisko okrętu smród tak okropny, że nie ma słów na jego określenie. Fetoru takiego nie czułem jeszcze nigdy w życiu. Piekielny, duszący, nie do zniesienia, niepojęty. Zaczerpnąłem powietrza i spojrzawszy na towarzyszy, zobaczyłem, że zbledli jak płótno. Ale nie mieliśmy czasu zastanawiać się lub zgadywać przyczyny zjawiska, gdyż bryg znajdował się zaledwie o 50 stóp od nas i chciał widocznie podpłynąć wprost do naszej rufy, aby sobie zaoszczędzić trudu spuszczania łodzi na morze. Rzuciliśmy się gwałtownie ku rufie, gdy nagle silny powiew wiatru zepchnął tajemniczy statek 5 do 6 rump z poprzedniego kursu. Bryg przepłynął koło nas i mogliśmy obejrzeć dokładnie cały jego pokład. Czy zamknę kiedy straszliwą grozę tego widoku? 20 czy 30 trupów, między nimi wiele kobiet, leżało między rufą a kambuzem. Wszystkie w stanie ostatecznego, najobrzydliwszego rozkładu. Widzieliśmy wyraźnie, że na tym przeklętym statku nie ma żywej duszy, a myśmy przed chwilą wzywali te trupy na pomoc. Tak, długo i głośno błagaliśmy w szaleńczej nadziei, że te milczące i odrażające postacie zatrzymają się dla nas. Nie pozwolą, byśmy się stali takimi jak one, że przyjmą nas do swego godnego towarzystwa. Szaleliśmy teraz ze zgrozy i rozpaczy, obłąkani okropnym rozczarowaniem. Gdyśmy wydali pierwszy okrzyk przerażenia, odpowiedział nam z dziobu tajemniczego statku jakiś głos. Było w nim coś tak podobnego do ludzkiego krzyku, że i najdelikatniejsze ucho dałoby się oszukać. W tej samej chwili nowy podmuch wiatru zwrócił ku nam dziób okrętu i natychmiast dowiedzieliśmy się, skąd ów krzyk pochodzi.
Zobaczyliśmy owego dużego, silnego człowieka, wciąż jeszcze opartego o burtę i chwiejącego głową, ale twarz miał tak odwróconą, że nie mogliśmy jej zobaczyć. Ramiona jego spoczywały na wyciągniętym sznurze, a ręce zwisały na zewnątrz. Kolana były mocno wplątane w linę idącą od nasady bukszprytu ku kotbelce. Na jego plecach, gdzie spod rozerwanej koszuli świeciło nagie ciało, siedziała wielka mewa i żarłocznie się opychała. Pazurami i dziobem głęboko wpijała się w ciało, a jego białe upierzenie było umazane ohydną krwią. Gdy bryg przesuwał się tuż koło nas, ptak wydobył ociężale głowę z krwawej jamy i popatrzywszy na nas przez chwilę, jakby w osłupieniu, oderwał się leniwie od zwłok, przy których ucztował, i wzleciał w górę. Kołysał się przez chwilę nad nami, trzymając w dziobie kawałek gąbczastego mięsa. Ohydny strzęp upadł wreszcie z głuchym klaśnięciem u nóg Parkera. Niechaj mi Bóg przebaczy, ale wtedy w pierwszej chwili przebiegła mi przez głowę myśl, której tu nawet nie powtórzę. Uczułem, że robię krok ku zakrwawionemu miejscu. Podniosłem oczy i spotkałem spojrzenie Augusta. Patrzył na mnie tak wymownie i z takim oburzeniem, że opanowałem się natychmiast. Szybko poskoczyłem i z okropnym drżeniem wrzuciłem wstrętną rzecz do morza. Trup, z którego ten kawałek został wyrwany, był, jak już wspomniałem, zawieszony na linach i chwiał się przy każdym poruszeniu ptaka. Ten to ruch sprawił, że wzięliśmy go początkowo za istotę żywą. Teraz jednak, gdy mewa oswobodziła go od swego ciężaru, zachwiał się i przewalił na pół przez wyciągniętą linę, także ujrzeliśmy dokładnie jego twarz. Nigdy jeszcze, możecie mi wierzyć, nie widziałem czegoś tak potwornego. Oczu nie było wcale w tej okropnej masce, a wyjedzone wargi odsłaniały zupełnie zęby. Taki więc był ten uśmiech, który nam dodawał nadziei. Taki był. Lecz dość już. Bryg, jak powiedziałem, przesuwał się koło naszej rufy i płynął powoli, ale konsekwentnie w dawnym kierunku. Wraz z nim i jego okropną załogą znikły wszystkie nasze nadzieje. Płynął tak powoli, że może byśmy znaleźli sposób na dostanie się na nie, gdyby nagłe rozczarowanie i straszliwe odkrycie nie pozbawiły nas na pewien czas władz fizycznych i umysłowych.
Widzieliśmy i czuliśmy, ale zdolność myślenia i działania powróciła nam dopiero wtedy, gdy już było za późno. Jak silnie wypadek ten przyćmił naszą inteligencję, można osądzić po tym, że gdy bryg oddalił się już tak, że mogliśmy widzieć zaledwie połowę jego kadłuba, zaczęliśmy się zastanawiać nad tym, czy nie byłoby dobrze doścignąć go wpław. Od tego czasu usiłowałem nieraz wytłumaczyć sobie okropną tajemnicę osłaniającą losy nieznanego okrętu. Jego budowa i wygląd ogólny kazał nam, jak wspomniałem, przypuszczać, że mamy do czynienia z holenderskim statkiem handlowym. Strój załogi umocnił nas w tym mniemaniu. Z łatwością mogliśmy odczytać nazwę statku i porobić inne obserwacje, które by się niewątpliwie przyczyniły do wyświetlenia jego ponurej tajemnicy, gdyby gwałtowne wzruszenie nie oślepiło nas i nie pozbawiło zdolności myślenia. Z szafranowej żółtości tych ciał, które nie uległy jeszcze zupełnemu rozkładowi, wywnioskowaliśmy, że wszyscy wymarli od żółtej febry lub innej zarazy tego rodzaju. Jeżeli tak się stało, trudno doprawdy przypuścić coś innego, w takim razie śmierć, o ile można było wywnioskować z położenia ciał, spadła na tych ludzi nagle, jak piorun. Zupełnie inaczej niż przy wszystkich, nawet najbardziej śmiertelnych zarazach znanych ludzkości. Być może, że jakaś trucizna dostała się przypadkowo do zapasów żywności i spowodowała katastrofę. Może jedli jakąś nieznaną, jadowitą rybę, albo ptaka, albo inne jakieś zwierzę morskie. Na próżno będę zgadywał, a zupełnie zbyteczne jest tworzyć hipotezy na temat wypadku, który jest i pozostanie dla mnie zawsze najokropniejszą i najbardziej niezgłębioną tajemnicą. Tłumaczenie Marian Stemar. Muzyka Błażej Lindner i Jacek Brzezowski. Czytał Jacek Brzezowski.